I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Cześć, cześć. Jesteśmy w Zoo w Gdańsku, także jeżeli nie byliście, to troszkę co nieco Wam pokażemy. Dzieciaki są pierwszy raz w zoo, także zobaczymy potem, jakie będą reakcje. A tu mamy chyba pierwszą fokę. Dwie foczki. Trochę się zrobiła kiepska pogoda, bo zaczęło padać. Tak co jakiś czas będzie padać, więc troszkę kiepsko, bo ogólnie jak wyjeżdżaliśmy, to było słonko.
The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you missed. Baby, it takes just one kiss.
No.
Zobacz, myje się.
A Miciu, nie wolno! Przepraszam. Ej, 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 ej.
Ej, co ty robisz?
Nie wolno. Aha, dobra. Może zobaczymy lwy, bo na razie to same kotki. Nie wiem, czy mnie słychać, ale może trochę będzie mnie słychać.
Ej, myje się. Myje się.
The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just.
Afrykański, o.
Jaki duży słoń! Tutaj chcesz ustać? To zaraz, poczekaj. Cześć, słoniu. Przyszły akurat do nas. Ale zaczął mocniejszy deszcz padać.
O, je.
O, je sobie.
Zrywa gałązki sobie.
There isn't anything else that I wish I had done to be true.
Słoń nam tańczy. Poczekaj, zaraz wam muzykę podłożę i zatańczymy sobie taniec słonia.
Gdzie ty tam? Idziemy. Idziemy dalej. Idziemy stąd.
Pada deszcz.
A tam skacze, zobacz. Tam skacze sobie.
O, patrz, buja się, zobacz, zobacz, jak się buja. Patrz, stań tutaj.
Nie utrzyma.
Trzyma się. O! A na czym one wiszą?
O.
Na wolności.
Czekaj. Emil, no to zaraz cię mama poprawi. Ja nie mogę was dwóch naraz. O. Tam patrz. Co robi, widzisz? Patrz, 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 zobacz. Zobacz, co robi.
Co robisz?
No. Pewnie.
<laughs> Co by z nią robił?
Ja bym się z nią pobawił się. <laughs> Tak.
Ale teraz nie ma tej miski. Wcześniej to miała tą miskę.
No nie, nie, no. Leży na dole.
A.
Zwaliły.
Nie, bo kiedyś jak byliśmy w zoo, to on się tą miską bawił i na siebie tak przykrywał, aż w końcu zarzucił na siebie i poszedł spać i nie chciał wychodzić.
Przykrywał się pod nią.
<laughs> Ale mam to na innym telefonie, a tam już jest zepsuty.
Boże.
<laughs>
O, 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 o.
O. Mieć, uważaj, uważaj.
Jeszcze była większa, może nie żyje już, nie wiadomo. Co ty się boisz? Przecież on jest za szybą.
Ła.
Eko.
No będzie w domu.
Eko.
No, w domu będzie. Mhm. No. Papa, papa, no, papa.
Je. No. Będzie się chyba bujać. Czekaj, Mieku. Już nie spadł. A mi zaczęła robić tak, że to <laughs> ona się
Tak?
Tataj.
spojrzała. No. A mi zrób tak jeszcze raz.
Takie tas.
Tak zrób tak. Wiem, że się spojrzała.
Gdzie są oczy?
Tata, zobacz.
Tata.
O, no. Pokaż, co?
Zobacz. Dobra, potem zobaczysz na filmiku. Bo siano przerzuciła na ten.
Tak?
No.
Oho, oho, oho. Boże.
<laughs>
Co to mądre jest?
Zobacz, Emi, co robi.
Ale w telefonie widać, jak szyba jest brudna.
Widać?
No.
Zobacz, jak wisi.
Chcesz zejść?
Ojej.
Idziemy do tej małpy, tak?
Nie wolno. To ich rysunki?
No.
Tam jest tata.
Tutaj. Ej.
Mhm.
Fajne.
Tutaj? No.
No. Dla mnie idziesz? Ej, tu. No to co, no to chciałem. Stój se tu. No ty gdzie? Tu, tutaj i tak jesteś wyższy. I co ty teraz chcesz zrobić? Co? No tędy nie zejdzie.
Chodź. Chodź tutaj. Tutaj mamy pawilon żyraf, ale żyrafy są na zewnątrz, więc teraz ich nie ma.
Jakie drzwi mają wysokie, nie?
Powiem... O, tak, ale powiem wam, że teraz dużo osób też poszło, bo zaczął padać deszcz.
Wysokie drzwi. No.
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you choose.
That's the thing about you. The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you make sure I'm all you've missed. Baby, it takes just one kiss. Many years have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to.
No, idziemy do ptaków, idziemy. Tylko wejdziemy chyba tamtą, to będziemy mieli lepiej. No, do ptaków pójdziemy, do ptaków. No, idziemy do ptaków.
The best thing I did, and I want you to know, was letting you in. From that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one kiss. 'Cause here in your arms I can finally let go. The rest of the world is outside when you made sure I'm all you missed. Baby, it took just one kiss.